W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
W swoim słowie na czas peregrynacji relikwii biskup tarnowski Andrzej Jeżuk napisał takie słowa: Pragnienie zbudowania szczęśliwej rodziny jest uniwersalne i przekracza uwarunkowania czasowe i geograficzne. W zdrowej rodzinie wzrastamy, rozwijamy się oraz przygotowujemy do dojrzałego i odpowiedzialnego wejścia w relacje społeczne. W realizowaniu pragnienia szczęśliwej rodziny małżonkowie poszukują wzorców, nawet jeżeli wprost tego nie wyrażają. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej Eucharystii, na której pragniemy modlić się za nasze rodziny, w których wzrastamy, w których się rozwijamy, w których darzymy się wzajemnie miłością. Witam Was bardzo serdecznie, również witam bardzo serdecznie kapłanów z dekanatu tymbarskiego, ujanowickiego i limanowskiego zgromadzonych na dzisiejszej Eucharystii. Módlmy się za nasze rodziny. W sposób szczególny witam księdza biskupa Leszka Leszkiewicza, który przewodniczy dzisiejszej Eucharystii. Prosimy o skierowane do nas słowo, które ma być umocnieniem dla nas żyjących w konkretnych rodzinach.
Dzisiaj w liturgii słowa w pierwszym czytaniu słyszymy, że ci, którzy patrzyli na Szczepana, dostrzegali, że ma oblicze anioła. Na początku mszy świętej uświadommy sobie, że Pan Bóg patrzy na nas. I Pan Bóg patrzy na nas z miłością. I Pan Bóg wszystko widzi i wszystko wie.
Ale na początku Mszy Świętej także ważną rzeczą jest, żebyśmy my też poznali siebie, pokazali Panu Bogu nasze wnętrza, nasze dusze i znaleźli odpowiedź na proste pytanie, czy piękną mam duszę? Czy moja dusza jest tak piękna jak tych, którzy są w niebie? Czy moja dusza jest tak piękna jak dusze Józefa, Wiktorii, ich dzieci? Jeśli chcę, żeby Boża łaska mnie dotknęła, jeśli chcę, żeby moje życie było życiem świętym, to najważniejszą troską człowieka na ziemi jest troska o duszę. A z drugiej strony wiemy, że, że słabi jesteśmy. Upadamy, grzeszymy. I nie bójmy się także pokazać Panu Bogu tego, co brzydkie, tego, co poranione, tego, co woła o oczyszczenie. I prośmy o miłosierdzie. Spowiadam